No reakcja może być tylko jedna, duma wielka, bo to jest moje piąte dziecko i zamyka już jakąś część historii, a nawet nie jakąś, tylko dziesięć lat, także wielka duma. A to jest moja wielka miłość tak naprawdę na tym zdjęciu. E, moja dziewczyna, pamiętam to zdjęcie, bo e, dobrze akurat tutaj wyszliśmy. E, parę osób odczytało to zdjęcie w ten sposób, że jak skłoniłem głowę w dół, e, to oddałem hołd Tomkowi, ale z tego co pamiętam to e, chyba patrzyłem, czy nie leży jakaś piątka, nie, świruję. Pierwszy raz byłem na czerwonym dywa- na czerwonym dywanie i co? No i tyle. I fajnie, fajnie, że wyszło y, takie zdjęcie i mówię, y, moja dziewczyna, no i też mój przyjaciel, który też można powiedzieć y, braterską miłością jest przeze mnie obdarzony. To zdjęcie przedstawia tak naprawdę na pierwszym planie gościa w koszulce Zielińskiego, którą dostał od właśnie wspomnianego kolegi. Podpisał ją dla mnie, ja mu za to, znaczy za to, ogólnie ja mu wysłałem swoje płyty. Mamy się w jakimś tam kontakcie, także pozdrawiam serdecznie. A z tyłu widzicie moje płyty, te kolejna, kolejna część mojej historii i, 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 i jak teraz będzie, będzie wznowiony, w sumie już jest chyba wznowiony, także sezon włoski to będę kibicował na pewno Zielowi. Pozdrawiam go również serdecznie. Ani jednych, ani drugich, ale jeżdżę Mazdą, więc wybrałbym tutaj Mazdę. Nike. J-Rock. Polecam moją muzykę do treningu. Nie oglądam raczej serialów komediowych, także ciężko mi tu wybrać. Zakładkę dokumentar- do dokumentalnych filmów. Documentary films chciałem powiedzieć, dokumentalne, bo tam się można czegoś ciekawego dowiedzieć, ale ogólnie propsy dla Netflixa. W prawo to fajnie, to w lewo. W prawo. Jennifer Lawrence, nie znam, w lewo. To może będzie Michael Jackson, Thriller. Coś ze mną nie tak, polecam sprawdzić.